Siema, z tej strony Fertez53 i dzisiaj Wam pokażę, jak operować programem Fraps. Tak. Linku do Frapsa niestety nie mam, ściągnąłem go tak z internetu sobie znalazłem. Sorka, no tak. No to jest główna strona, no zamknę go i na nowo uruchomię. Poczekajcie chwilkę. No, uruchamia się Fraps. Jest to mój pierwszy poradnik. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba Fraps, no bo gramy w Minecrafta, tak? No a Frapsem najlepiej nagrywać Minecraft. No tak, jesteśmy na głównej stronie. Tu mam ustawienie, żeby startował zminimalizowanego Frapsa, czyli tak. Nie? Tu, tu jest ustawione, żeby go uruchamiać normalnie, nie? Tu, żeby startowało, jak się tylko uruchamia komputer. Tu tam nie wiem, nie wiem. FPS. Tu, co liczy? FPS. Tutaj, że... I tak, jak macie wersję taką jak ja, czyli taką premium, a nie premium, taką premium, ale piracką nadal, to zostawcie, nic nie zmieniajcie ustawień. Jeśli macie taką typową, taką kupioną, nie wiem, nie patrzę, ale jeśli macie taką pobraną hakerską i na hakerze ona gra, musicie zmienić ustawienia, żeby to było 999 albo nawet nic. No dobrze, anuluj, to uruchomimy Fraps. Wchodzimy w Minecrafta, na przykład na serwer jakiś i sobie wtedy klikamy F9. Przynajmniej u mnie tak jest. No dobrze, ale ja nie będę nagrywał. No to na razie. Dzięki. No i